Witamy serdecznie po raz kolejny. Witam Ciebie, Piotrze. Dziś sobie troszeczkę e, porozmawiamy o takim proroku z U F O, ale tradycyjnie, żeby dużo nie gadać, ja tutaj wrzucę, tak jak żeśmy e, rozmawiali, e, taką informację, że mm, nasz reklamodawca powiedział, żeby fajnie zaproponować jego perfumy.
Witam, witam.
Ci, co dłużej nas oglądają, na pewno już je nabyli, a jak nie nabyli, to myślę, że powinni na pewno zadzwonić pod ten numer pięćset siedemdziesiąt osiemset czternaście zero siedemdziesiąt sześć. Są fantastyczne perfumy o zapachu takiej suszonego tytoniu i wanilii. Super eleganckie, wprost po prostu dla dżentelmenów. Nie wyobrażam sobie, żebyście tego po prostu nie mieli, słuchając naszych programów. Trochę wiesz, czuję się jak z tego Kargula i Pawlaka, jak Pietrzak tam w Stanach Zjednoczonych, który oni pojechali do tego radia, nie? Pamiętasz? A ten też te reklamy dawał.
Tak.
No ale trudno, trudno.
Tak.
Takie oczekiwania.
Takiego, takiego kogutka miał nawet tam i
No, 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 co tam, co tam brał i, i ten, nie?
a Kargul mu piosenkę zaśpiewał.
<laughs> No. Dobra, dzisiaj sobie przejdziemy do takiego tematu, Piotrze, jak e, taka ciekawa postać Chris Bledsoe. E, to był taki prorok z U F O. Mógłbyś mi troszeczkę tak rozjaśnić, kim on był i jak w ogóle jego życie wyglądało?
No, Chris Bledsoe nie był, jest prorokiem z U F O. Nie wiem, czy on jest prorokiem z U F O. Niektórzy pewnie by go tak nazwali. Kim on jest? To jest facet, który ma mniej więcej sześćdziesiąt pięć lat, plus minus jeden rok, chyba bardziej minus. Mieszka sobie w Karolinie Północnej, jeżeli dobrze pamiętam. Całe życie spędził w okolicy bazy wojskowej, tam sobie pracował. Związany był z tą bazą wojskową więzami ekonomicznymi, to znaczy on budował domy, wiesz.
Mhm.
I w pewnym momencie z przyczyn niezależnych od niego doszło do krachu na rynku. Wojskowi nie chcieli kupować już, już tych domów, no i on niestety musiał sprzedać swoją firmę. Bledsoe tłumaczy, że kiedyś mu się żyło bardzo dobrze, a potem nagle zaczęło mu się robić w życiu bardzo źle. Stracił pracę, zaczął chorować, znaczy on zawsze był chory na chorobę Leśniowskiego, cierpiał z tego powodu, tam kilkanaście razy dziennie w kibelku musiał być. No, skąd ja to wiem? No nie było mnie tam wtedy i nie, nie byłem świadkiem. Musimy mu wierzyć na słowo. O tym napisał w swojej książce. W swojej książce pod tytułem U F O of God, czyli U F O Boga z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego bodajże. Ja tą książkę miałem kiedyś zamiar omówić u siebie na lajcie, ale jakoś mi przeszło i może dobrze, dlatego że o Chrisie Bledsoe zaczyna być coraz, coraz, coraz głośniej. On nam wraca. On był popularny swego czasu, natomiast teraz jest popularny po dwakroć. Z jakiego powodu? No bo on w ubiegłym roku znaczy, czy on, no, wygłosił pewną przepowiednię, która mu została podyktowana przez istotę z innego wymiaru, którą on nazywa Lady, czyli panią. I ta Lady zapowiedziała mu, że, albo przynajmniej dała mu do zrozumienia, że dojdzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku do jakichś niezwykłych wydarzeń, które on nazwał apokalipsą. Ta informacja poszła świat, w świat, on to potem prostował. My sobie o przepowiedni Chrisa Bledsoe może powiemy w drugim odcinku poświęconym tej osobie.
Mhm.
Dla...
Chętnie, chętnie.
Zatem dzisiaj raczej naświetlimy to, kim on jest i, i skąd się bierze. No on gdzieś do roku dwa tysiące siódmego stał się bankrutem, stał się osobą bardzo biedną, czepiającą się dosłownie każdej roboty. Stał się facetem, jak mówi, znerwicowanym, pogrążonym w depresji, takim, któremu było już wszystko jedno. I on w ogóle nie interesował się zjawiskiem U F O. Owszem, był osobą bardzo religijną, on odnośnie swojej wiary mówi dużo, zna Biblię, no wiesz, jak to amerykański protestant, on, on też dokonał tam jakiejś, że tak powiem, tranzycji z jednego kościoła do drugiego.
Mhm. Mhm.
Chyba przyszedł do zielonoświątkowców, chociaż urodził się i wychował jako, jako baptysta, natomiast po, po tym jak się hajtnął, no to został zielonoświątkowcem.
Mhm.
Wiemy, z czym to się wiąże, natomiast on y, później miał trochę z tym swoim kościołem nie po drodze, to znaczy kiedy przydarzyło mu się to, co mu się przydarzyło, a mianowicie spotkanie z U F O oraz wszystkie jego następstwa, no to hmm, zaczęli o nim gadać, że to raczej nie U F O, to demony Chris spotkał. No i teraz, szczerze mówiąc, nie mam pewności, ale wydaje mi się, że on gdzieś balansuje pomiędzy swoją przynależnością do zielonoświątkowców, a przynależnością do własnego kościoła. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że tak naprawdę oni już tam naprawdę idą na grubo, bo to już teraz nie tylko Chris Bledsoe, ale państwo Bledsoe prowadzą różnego rodzaju, wiesz, wykłady w internecie, swoją działalność, którą trudno jest tak naprawdę określić, bo to jest, to jest działalność ezoteryczno-duchowa. Natomiast ona jest silnie osadzona w tych ramach ufologicznych, tak? Bo to przecież od spotkania z U F O u Chrisa Bledsoe to wszystko się zaczęło dziać. Co jeszcze? No, mąż, ojciec, pisarz, osobowość internetowa. Wydaje mi się, że na chwilę obecną Chris Bledsoe jest jednym z najbardziej znanych współczesnych kontaktowców, takich aktywnych. Kim jest kontaktowiec? Kontaktowiec to jest osoba, która utrzymuje, że kontaktuje się, no, jak sama nazwa wskazuje, z przedstawicielami innych inteligencji z innej planety.
E, tutaj mamy pewien problem, dlatego że no, Bledsoe nie mówi wprost, że to są kosmici. Oni przybywają skądś, z szeroko rozumianego Matrixa, z zaświata.
Mhm.
Um, on tej lady, pani nie nazywa też kosmitką, on ją porównuje do, no, porównuje ją do tych postaci, które się ukazywały w trakcie objawień maryjnych.
Mhm.
Natomiast no, nie stwierdza, że to jest Matka Boska. Czasami mówi o niej bogini, czasami mówi o tej postaci jako emanacji Ducha Świętego. Także to jest naprawdę bardzo skomplikowany przypadek, muszę powiedzieć. Um, I żeby sobie o nim wyrobić zdanie, to trzeba trochę Chrisa Bledsoe pooglądać, dlatego że to jest nie tylko przekaz religijny, to jest też bardzo konkretna narracja, bardzo konkretny styl, konkretna mowa ciała. Bledsoe ma to do siebie, że on jest bardzo przekonujący w tym, co mówi. On umie gadać, muszę powiedzieć. To znaczy tak, no wiesz, ja nie jestem zwolennikiem takiej koncepcji, mówiłem o tym kiedyś nawet na lajcie poświęconym Chrisowi Bledsoe, żeby oceniać, czy ktoś mówi, czy nie po zachowaniu i mowie ciała, natomiast no, trzeba to traktować jako składnik w, w wypowiedzi, w narracji, tak, czy ktoś nas po prostu robi w bambo, czy nie.
Mhm. Mhm.
Bledsoe jest natomiast bardzo przekonujący w tej swojej, w tym swoim opowiadaniu, wiesz, no on myślę, że kupuje tym wiele osób.
Mhm. No na pewno, widzisz, e, a co było tym punktem zwrotnym w jego życiu? Jak w ogóle doszło do tej obserwacji U F O, e, w której on brał udział?
To też jest długa historia, on o tym pisze bardzo dużo w książce U F O of God. Mówi też o tym bardzo dużo w wywiadach internetowych, jego jest pełno w sieci. Teraz znowu. Jak do tego doszło? W dużym skrócie, on po prostu był na jakiejś robocie. No i skończył tą robotę razem z kolegami i ze swoim synem postanowili to uczcić, ale nie wiadomo jak, tylko wypadem na ryby. No i pojechali nad pewną rzekę, oni tam łowili, a on się poszedł przejść. To jest naprawdę w dużym skrócie. Poszedł się przejść i zobaczył trzy obiekty U F O. On wtedy był w silnej depresji, no, nie wiedział, co zrobić ze swoim życiem. No i możemy czasami odnieść takie wrażenie, że kiedy on o tym opowiada, to tak jakby on je wywołał, te obiekty. Natomiast tak, zobaczył trzy obiekty, potem okazuje się, że wrócił do tego, do, do tych kolegów. Nie było go bardzo długo, ale okazało się, że w tym obozie brakowało też jego syna. On po tego syna poszedł, okazało się, że ten syn też coś widział. W drodze powrotnej do domu te obiekty no, ścigają samochód ze świadkami. Dochodzi też do przekazu telepatycznego.
dla Bledsoe. Kiedy wracają do domu, a Bledsoe jest wtedy w domu sam, nie ma jego żony, on chyba jest tylko z tym synem, tam widzą, um, mają spotkanie z dziwną istotą, czy z dziwnymi istotami raczej, bo tam tych istot jest kilka. No, jedne są takie niskie, emitujące światło, przypominające wzrostem dzieci, takie dorosłe dzieci, wiesz, metr tam dziesięć, dwadzieścia, może trochę więcej, może mniej, teraz już nie pamiętam. No i one są takie świetliste, mają czerwone oczy, tam gdzieś się przewija taka inna postać. Bledsoe nie wie, co, co to jest. Mówi, mówi, że no, chyba nastąpiła inwazja obcych, bo to jest niemożliwe. No i w pewnym momencie mówi, dobra, ja się poddaję, bierz tam mnie na tą inną planetę i otrzymuje przekaz od tych kosmitów, że o, Chris, myśmy tu cię nie przyjechali bić, tylko przyjechaliśmy ci pomóc. No i to jest w sumie na kilka lat koniec jego historii, dlatego że to jest dwa tysiące siódmy rok. On pierwsze spotkanie z tą wyższą istotą, z, z tą panią, które jest bardzo takie mistyczne i pełne symboliki, ma dopiero za pięć lat, w dwa tysiące dwunastym roku.
Mhm.
Um, I on przez te pięć lat no, ma kolejny trudny okres, to znaczy się plusem jest to, że rzekomo po spotkaniu z U F O mija mu choroba Leśniowskiego Crohna i to tak w ogóle mu mija i on jest nie tylko uzdrowiony, ale też w późniejszym czasie sam zacznie leczyć, uzdrawiać. Ale opowiada o tym, no i niestety to jest minus. Wszyscy w jego otoczeniu, a to są osoby związane z jego kościołem, zaczynają mówić, że no dobrze, może widziałeś U F O, ale skąd masz pewność, czy to nie był szatan, który się podszywa na przykład, albo czy nie są to demony.
Mhm.
No i ta dyskusja trwa bardzo długo.
No właśnie.
To się silnie odciska na jego rodzinie. No pamiętajmy o tym, że to jest specyficzne środowisko, tak? U nas może nie czujemy temperatury takiej dyskusji. Może jak ktoś by był zielonoświątkowcem czy świadkiem Jehowy i powiedział, że widział U F O, to może by odczuł to, co odczuł Bledsoe. A natomiast, no, no bo wiesz, nam się wydaje, że to, to jest niewyobrażalne, no co chłop zobaczył U F O, powiedział sąsiadom, a ci go zaczęli palcami wytykać w dwudziestym pierwszym wieku w Ameryce. Nie wiem, ile w tej historii jest prawdy, natomiast on się mocno zdystansował od tego swojego środowiska i religijnego, od tego swojego kościoła. No i teraz mówi, że już nie jest osobą wierzącą, jest osobą uduchowioną. Także w, to, to jest ten moment przełomowy. Natomiast drugim momentem przełomowym jest wizja owej pani. Ta pani mu się ujawia, ujawnia zawsze praktycznie na Wielkanoc i przekazuje mu różne informacje. Przy czym przekazuje mu w takiej specyficznej formie trochę wizji, trochę jakichś takich widzeń.
On nie zawsze jest to w stanie zrozumieć werbalnie, natomiast z, z tego, co, z tego, co wywnioskowałem, natomiast czasami, od, czasami wie, o co chodzi, tak? No i w ten sposób pojawiła się między innymi ta przepowiednia, słynna przepowiednia o tym, że coś w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku się wydarzy.
Mhm.
A co się wydarzy, no to powiemy pewnie w naszym drugim odcinku, no bo tutaj musielibyśmy pewnie poś- tak, poświęcić całą godzinę, ale żeby zrozumieć, kim jest Bledsoe i dlaczego ta przepowiednia jest taka ważna, no to musimy zrobić ten wstęp, tak?
No musielibyśmy przeciągać, to jest jasne. Mhm.
Bo myślę, że wiele osób zainteresuje nie tylko przepowiednia, ale także to, że w dwudziestym pierwszym wieku mamy, mamy nagle taki fenomen jak po prostu prorok z latającego talerza.
Mhm.
To nie jest w stu procentach tak, jak było z George'em Adamskim czy innymi osobami. Natomiast w przypadku Chrisa Bledsoe ten czynnik ufologiczny jest widoczny.
Mhm. No jasne. Słuchaj, tak jak już nadmieniłeś, w dwa tysiące dwunastym roku Bledsoe spotyka tą tajemniczą panią, tak? Kim ta postać jest i co tak naprawdę zmienia ona w jego życiu?
Kim ta postać jest, to on tak nie do końca chce przyznać, dlatego że um, gdyby on się jasno określił, no to by się naraził wszystkim i swoim e, współwiernym i pewnie by się naraził też internetowi. E, Chris Bledsoe zachowuje się trochę dziwnie, wiesz, on jako zielonoświątkowiec bardzo dużo na przykład mówi o Watykanie. To jest podyktowane jego kontaktami z doktor Pasulką, ale o tym sobie może jeszcze powiemy.
Mhm.
To jest dziwne, bo no, jako zielonoświątkowiec raczej nie powinien się interesować papiestwem. Jego to bardzo, bardzo interesuje. Bardzo go interesuje też kwestia Maryi i Fatimy, czyli jakoś go gdzieś ciągnie w tamtą stronę. Ale nie, nie, on mówi, że to jest jakaś istota. Ona wygląda jak kobieta, czterdziestokilkuletnia, ubrana na biało, taka świetlista, wygląda normalnie w przeciwieństwie, jak, jak człowiek, w przeciwieństwie do tych istot, które on widział w dwa tysiące siódmym roku. On czasami, tak jak mówiłem wcześniej, porównuje ją na przykład do Matki Boskiej, do Isztar, do, do wszystkich bogiń matek z kultur ziemi, czyli to działa w taki unifikujący sposób, że to ma być ta sama postać, ta sama postać, która była w Fatimie, ta sama postać, która była w starożytnym Egipcie, ta sama postać, która była, nie wiem, boginią, matką w kulturach pierwotnych. Także on tak to widzi. A to jest swego rodzaju prowokacja moim zdaniem również, bo Bledsoe puszcza oko, oko niemal do wszystkich, tak? Że z nim się nagle kontaktuje jakaś postać o uniwersalnym charakterze. Ona mu przekazuje pewne informacje, informacje dla ludzkości i to w czasie pierwszego spotkania z tą istotą Bledsoe miał się dowiedzieć, że rozpoczyna się jego posłannictwo, także to nie jest, wiesz, przypadek.
Ona go nie odwiedza zbyt często. On te doświadczenia ma zwykle na Wielkanoc, także być może za około dwa miesiące znowu czegoś nowego się od tego człowieka dowiemy. Zatem to jest taki troszeczkę, hmm, taki trochę skryty prorok. On się z kimś spotyka, opisuje tego kogoś prawie jako Matkę Boską, natomiast nie nazywa tego w ten sposób, że to jest N M P, tylko że to jest jakaś tam postać, jakaś emanacja, emanacja Ducha Świętego.
Mhm. Y, Jasne. I jeszcze może na koniec ostatnie pytanie, bo mówię, do tego tematu jeszcze na pewno powrócimy, ale e, Bledsoe to także prorok i nauczyciel duchowy. E, Co jeszcze byśmy mogli o nim y, powiedzieć, zanim w tym oczywiście kolejnym odcinku przejdziemy do jego przepowiedni?
Co jeszcze byśmy mogli o nim powiedzieć? Hmm. Przede wszystkim to, że jest dość sprawny medialnie, że osoby, które go obserwują, mogą zauważyć, że ta jego opowieść momentami jest taka bardzo sensacyjna, ale momentami też jest taka bardzo, no wiesz, jakby to powiedzieć, ckliwa taka, tak? Czyli facet, który nie miał pieniędzy, nie miał nic, chory był w ogóle i, i tak dalej. I nagle spotyka go obserwacja U F O, a potem odwiedza go postać, jako być może jedyną osobę na świecie, odwiedza go postać, która przekazuje mu jakieś informacje, a on przecież nie jest jakoś szczególnie predysponowany do tego, bo jest zwykłym człowiekiem, zwykłym Amerykaninem. Um, nagle ten Chris Bledsoe zostaje też wplątany w sieć dziwnych powiązań. To też trzeba powiedzieć, dlatego że jego najbliższymi zwolennikami, czy też kolegami, bądź nawet przyjaciółmi są osoby związane ze służbami specjalnymi, na przykład Tim Taylor i wiele innych osób, które on wymienia w książce U F O of God. To jest też ciekawa sprawa, że Bledsoe bardzo mocno podkreśla jedną rzecz, którą trzeba zapamiętać. On nie jest zwykłym prorokiem z latającego spodka. Jego przypadek miał zostać, ma być badany od dwa tysiące siódmego roku przez C I A, przez Pentagon, przez NASA. On pokazuje zdjęcia z NASA. On twierdzi, że przepowiednie tej pani interesują jakichś pentagońskich generałów. Także, także on, wiesz, on nie jest takim zwykłym samozwańczym prorokiem. On twierdzi, że tym się interesują władze amerykańskie. On mówi, że jego proroctwo dotarło nawet do prezydenta Obamy i tak dalej, i tak dalej. No i wiesz, sytuacja jest dość osobliwa i, i szczerze mówiąc dość dziwna, dlatego że to jest facet, który stoi w pewnym rozkroku. On nam ukazuje mm, no, jakąś tajemnicę swojej działalności. On nam pokazuje, że jest kimś, że bierze w czymś udział, natomiast nie odsłania w pełni tej zasłony, nie chce się w pełni zidentyfikować jako U F O prorok, nie mówi nam tego, jest takim łącznikiem pomiędzy ludzkością a jakąś siłą, on tak twierdzi przynajmniej.
Mhm.
Także sytuacja jest bardzo interesująca, ale jeżeli ktoś jest bardziej sceptycznie nastawiony, to no szybko wyłapie, że Bledsoe yy, może być tak naprawdę bardzo sprytnym manipulantem, bo wiesz, no, facet, który zbankrutował, nagle zaczyna opowiadać swoją historię o tym, jak U F O tam go spotykało i tak dalej, jakaś pani mu się pojawia, jakieś przepowiednie i, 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 i tym podobne.
Mhm. Mhm.
No tutaj jest jeszcze jeden problem, dlatego że wiesz, no każdy profeta, każdy jasnowidz czy każdy prorok no musi trochę się ważyć, jeżeli chodzi o różnego rodzaju przepowiednie, a pamiętajmy, że Chris Bledsoe na rok dwa tysiące dwudziesty szósty zapowiada apokalipsę, zawiada, zapowiada apokalipsę, ale nie w dosłownym znaczeniu, takim jak my to rozumiemy. Mówi o wielkiej zmianie. No i teraz on znalazł się w pewnym problemie, w pewnej, w pewnej kropce, bo nagle się wszyscy zaczęli zastanawiać, no przecież wybija godzina, na którą zapowiadasz tą zmianę. No i co? No i co? O tym się dowiemy w następnym odcinku, który poświęcimy sprawie tej przepowiedni.
No właśnie, wszystkich zapraszamy, żebyście śledzili kanał i ja też zachęcam, żeby zaglądać na kanał Piotra U F O Historię i ten siostrzany ka- kanał U F O Historię Little. I moi drodzy, no do następnego odcinka. Zapraszamy serdecznie. Trzymajcie się.